Tu w Gdyni, w mieście, które kojarzy się wszystkim nam Polakom z kreatywnością, z nowoczesnością, z innowacyjnością. Z tymi wszystkimi cechami, które mój ojciec Lech Kaczyński chciał odnosić do naszego kraju. Chciał, aby Polska była krajem silnym, nowoczesnym, suwerennym. Wiedza o jego ideach, o jego poglądach jest zawarta w widocznej tutaj wystawie. Jest to forma skrócona, są to fragmenty jego wypowiedzi oraz zdjęcia przedstawiające Lecha Kaczyńskiego, a także jego małżonkę, moją mamę, takimi jacy byli. Myślę, że ważne dla nas wszystkich Polaków jest, aby czerpać z idei i poglądów Lecha Kaczyńskiego, zastanowić się nad przyszłością naszego kraju i wyciągnąć wnioski. Także dzięki tej wystawie jest to możliwe i mam nadzieję, że jak najwięcej, że wielu z nas znajdzie choć chwilę, by zastanowić się, poczytać i pomyśleć po prostu. Przy okazji, ponieważ zbliżają się urodziny mojego ojca, w przeddzień urodzin 17 czerwca o godzinie 18 w Warszawie odbędzie się promocja biografii politycznej mojego taty, traktująca od chwili jego urodzin do 2005 roku. Chciałabym Państwa wszystkich zachęcić do lektury tej niezwykle pasjonującej książki, która traktuje o najnowszej historii naszego kraju, a także o drodze politycznej, o wartościach, ideach, którym był wierny mój ojciec Lech Kaczyński. Serdecznie Państwa zapraszam do lektury i zapraszam do oglądania tej wystawy. Dziękuję bardzo.